arhn.eu.
W przegniłym na wskroś świecie budzi się Mono, mały przerażony chłopiec uwięziony w egzystencji obrzydliwego koszmaru rozprzestrzeniającego się poprzez transmisję z odległej radiostacji. Dręczony przez wizję tajemniczego korytarza zakończonego drzwiami z symbolem oka, wyrusza w mrożącą krew w żyłach podróż po ponurych zgliszczach obumarłej cywilizacji. Little Nightmares 2 to sequel do niespodziewanego hitu, jakim okazała się prosta, acz hipnotyzująco posępna gra logiczno-platformowa z 2017 roku. Wcielamy się w bezbronną duszyczkę skonfrontowaną z niewyjaśnionym do końca horrorowym zagrożeniem, eksplorując zakamarki miasta i próbując poskładać do kupy opowiadaną bez dialogów niepokojącą historię. To uczta dla fanów gier w stylu klasycznego Limbo, budujących napięcie nie straszakami, a atmosferą grozy i uczuciem niepewności oraz jeżącą włosy na karku oprawą audiowizualną, stąd też będzie to propozycja dla dość konkretnego typu odbiorcy. Ale ci zakochają się w tym, co do zaoferowania ma studio Tarsier, producent Małych Koszmarów. To gra o powolnym tempie, gdzie każde pomieszczenie zwiedzane przez Mono skonstruowane zostało skrzętnie niczym wystawa muzealna, a każdy screenshot nadaje się na wywołującą nerwowy dreszczyk tapetę na pulpit. No spójrzcie tylko na to. Rozgrywka pozostaje z grubsza podobna do pierwszej odsłony, co ucieszy zapewne miłośników oryginału. Mono porusza się w pełnych trzech wymiarach, choć większość lokacji skonstruowana jest raczej na modłę platformówek 2D z tylko delikatnie zarysowaną głębią. Bohater potrafi skakać, wspinać się, przesuwać obiekty, a także podnosić mniejsze przedmioty i nimi rzucać. Duża część gry opiera się na eksploracji, rozwiązywaniu prostych zagadek logicznych, które to rozwikłane umożliwią przekroczenie napotkanych przeszkód. Jak dostać się do umieszczonego zbyt wysoko okna, gdzie odszukać klucz do zamkniętych drzwi, czy jak odwrócić uwagę morderczego przeciwnika. Ale nie tylko, bo pojawiają się tu również elementy czysto zręcznościowe czy skradankowe. Tu również w grę wchodzą dwie największe nowości sequelu. Pierwszą jest implementacja prostego systemu walki. Choć to może trochę za dużo powiedziane. Mono potrafi w każdym razie podnosić ciężkie przedmioty i nieudolnie machać nimi, by pokonywać mniejszych wrogów, czy chociażby rozłupywać drzwi niczym w Lśnieniu.
Jest to raczej ostateczność i zdolność bardzo sytuacyjna, a nie narzędzie do wykorzystywania ciągle, dzięki czemu pasuje do ogółu, a nieporadność młodziaka w używaniu narzędzi nadaje całości nawet trochę więcej desperackiej wagi. Bardzo fajnie zrealizowane, nawet jeśli momentami przypomina trochę żmudną zabawę w grę rytmiczną, gdy atakowani przez całą falę dziwolągów bronimy się, powtarzając tylko wyuczone już wcześniej odpowiedzi na ich animacje. Drugą nowinką jest powrót Six, głównej bohaterki pierwszej odsłony Koszmarków w niespodziewanej roli. Tu pojawia się ona jako sterowany przez komputer NPC, który wspiera grającego w pewnych fragmentach przygody. Podsadzając się, dzieciaki włazić mogą w niedostępne inaczej miejsca, przytrzymując kołowrotki, utrzymać w miejscu platformy, a w pewnych sytuacjach na przykład wykorzystywać się wzajemnie do odwracania uwagi potworków. Dla fanów jedynki najważniejszą zmianą będzie zapewne dobra informacja, że rozwiązano również największy problem oryginału, czyli długość gry. Pierwsze podejście do Little Nightmares zajmowało graczom średnio około 3 do 4 godzin. Sequel jest natomiast mniej więcej dwukrotnie dłuższy, a przy tym wyraźnie bardziej różnorodny. Tym razem bowiem nie zwiedzamy pojedynczego statku, ale szeroki wachlarz miejscówek, z których zdradzę wam na wideo tylko te dostępne w demie gry, by nie popsuć zabawy z odkrywania ich na własną rękę. Przygoda zaczyna się w lesie i przyległym do niego domu, by potem przenieść się do miasta i chyba mojej ulubionej, przerażającej szkoły. Oprócz małych, wścibskich łobuzów z porcelanowymi głowami spotkamy tam również nauczycielkę, która jest absolutnie normalna i dokładnie tak zapamiętałem swoją stereotypową szkolną kosę, przez co do dziś, 20 lat później, nadal śni mi się po nocach. Chętni eksploracji mogą też pobawić się w odnajdywanie znajdziek. Oprócz alternatywnych czapek dla Mono, do odkrycia jest też kilkanaście widmowych szczątków. Prawdę mówiąc, nie mam zbyt wiele do zarzucenia Little Nightmares 2, bo nie jest to też gra przesadnie skomplikowana. Oprawa, jak widzicie i słyszycie, jest śliczna, nie napotkałem żadnych wartych wzmianki błędów, a wszelakie frustracje związane na przykład z kilkusekundowymi animacjami przy każdym załadowaniu checkpointa są tak nieznaczące, że nawet wspominanie o nich wydaje się na siłę. Zmierzam do tego, że jeżeli jedynka przypadła wam do gustu, to również dwójka nie powinna zawieść oczekiwań. Jest równie dziwna i niepokojąco śliczna. Warto zagrać nawet jeśli nie grało się w jedynkę, bo jej znajomość nie jest raczej wymagana do pochłaniania atmosfery. Fani gatunku, miejcie ją na swoim radarze. Od 11 lutego dostępna będzie na wszystkie wspierane aktualnie platformy, a kupując wydanie na stare generacje konsol, uzyska się również darmową aktualizację do wersji next-genowej, która ma pojawić się jeszcze w tym roku.